Cześć, witam w kolejnym odcinku z Megabonka. W poprzednim odcinku ledwo pobiłem rekord. A ten zobaczcie, co uczynił. Co uczynił? Nie spodobało mu się, że go wyprzedziłem i zrobił taki rekord. Robinettą. Pójdę też Robinettą, spróbuję w tym odcinku. Cel jest przebić 215 tysięcy, 216, bo jest blisko do tego 216. I cel jest właśnie taki. A pójdę sobie z brońkami, które mają odbicia. Że od jednego wroga odbijają się do drugiego, czyli kość, rewolwer i bezprzewodowy sztylet. Kurczę, chociaż ten Dexecutioner przebijający ostrze mała szansa na natychmiastowe pokonanie wroga. To jest dobre, to mała szansa na natychmiastowe pokonanie wroga na endgame właśnie. Ktoś mi pisał w komentarzu, żebym brał właśnie tego. Ale to co, zamiast tych sztyletów może? Bezprzewodowa technologia naprawdę szaleje. No bo tutaj jest właśnie taki dodatkowy efekt. A są jeszcze, no to ta odpycha, to przyciąga, to max HP zwiększa, to zatruwa. To nie ma żadnego dodatkowego efektu, to też chyba nie ma. To ma crit chance do kości. To nie ma dodatkowego efektu. To ma dodatkowy efekt. Spróbuję chyba z tym Dexecutionerem, skoro ma szansę na natychmiastowe pokonanie wroga. Tylko w co iść? Szczęście, exp, trudność i ilość pocisków? Chyba ilość pocisków dam. Łuk będę miał, strzela strzałami, które przebijają wrogów. Siema, Kuba. Gra jest głośno? Zaraz przyciszę. A ja jestem cicho? Nie, chyba dobrze powinno być słychać. No spróbuję z tym Dexecutionerem. To, to, to i co trzecie? A, i kość. Czwarte znaczy. To, to, to i ilość. No a przedmioty odblokowałem w końcu. No wszystko mam w sumie odblokowane już z itemów. Ale to było dla mnie najważniejsze. I teraz combo będzie robiło z tym. Zdobądź dodatkowe złoto, gdy otrzymujesz obrażenia. I nie wiem, jakie są jeszcze takie itemy, które mają właśnie to combo. To na pewno. Szybkość ruchu po otrzymaniu obrażeń. Zyskaj także plus 5% szybkości ruchu. To bardzo dużo będzie dawało w sumie. Nie wiem, czy za szybki nie będę, jak będę miał tą pelerynę. To bym wyłączył, żeby mi max HP nie zabierało. Stoisz w miejscu, to nie chcę. Zarób kasę poruszając się, to się przyda.
To się przyda, to się przyda. Odłamki exp teraz przecinają wrogów. Za każde przemierzone 14 jednostki przywołaj Boba. On już nie żyje. Nie wiem, o co w tym chodzi. Trudność 0,8 max HP, za dużo HP się traci. 5% szansy na rzut klątwa. Nie. Zabicie wroga przywołuje dwa homingowe dusze. To sobie wezmę, bo też ktoś mi to polecał. Krwawy tasak. Kradzież życia teraz aktywuje znak krwi stosy. Dodatkowo masz 50% szans na nałożenie znaka krwi. Nie wiem, o co w tym chodzi. Idę z takim już chyba buildem. Trudno. A, to jest to max HP. 25% szansa na przywołanie błyskawicy, gdy atakujesz. Błyskawica teraz może ogłuszyć. To w sumie też może być dobre. Strzelaj kulami energii. Smokowy ogień. Szybciak. Kurczę, no, tylko... A zresztą. Dużo szczęścia będzie, to może się uda. Próbujemy Robinettą jak najwięcej złota zgarnąć. Poziom trzeci, las. Jazda. A, przyciszyć miałem. Patrzcie, już legendarny item będzie na początku. Przyciszę troszkę. Chociaż nie zmieniałem dźwięku od poprzedniego tego odcinka. Tarczy nie wyłączyłem. Kurde. O. Ładując sanktuarium ładowania energii, zmieniasz go w strefę leczenia i dostaniesz plus 2 kolejne na następnym poziomie. Nie wiem, co to znaczy, ale wezmę beacon. Czy mam jeszcze te efekty włączone? Mam. Jak te strzały od łuku wyglądają? Niech ona strzeli czymś. Potrzebuję szybko Kevina i tą tarczę na złoto. Rozmiar, unik, wysokość skoku, niech będzie. Postać wygląda jak Link z Zeldy? No. O, jest. Kurczę, oba potrzebuję. Ale pójdźmy najpierw w bronię może. Kurde, regeneracja? No przyda się. Ewentualnie do grillowania w mikrofalówce. Na Robin Hoodzie chyba jest wzorowana ta postać, tak mi się wydaje. Szczęście, max HP, ciernie, ale beznadzieja. Szczęście. Na razie nie kupuję. Tu chyba minąłem jedną kapliczkę.
Minuta minęła. Szybkość ruchu, wzrost pojawiania elit. Lecimy po rekord, to potrzeba rozmiar, obrażenia, szansa na krytyk, obrażenia i prędkość pocisków. To Executioner chyba najlepiej. No, w sumie nie ma aż takiego małego zasięgu, jak myślałem, że ma. Szybko potrzebuję. Oho. No dobra. Odrzut, szybkość ataku, liczba pocisków. Książkę będę miał na liczbę pocisków. Wezmę sobie szybkość ataku. Kurde. Ech. Odśwież. O nie, mogłem wziąć jak dawali. Obrażenia, szansa na drop, obrażenia dla elit, obrażenia ogólne. Nie mam jeszcze, zobaczcie, żadnej trudności. A już nie jest tak, jakbym chciał, żeby było. <clears throat> Rozmiar, tarcza, czas trwania. Rozmiar. O, nie mam skoku dodatkowy. Jeszcze. Co będzie miał? Tarczę na złoto. No nie, płaszcz tchórza. Kevin mi jest potrzebny. Ale jak Kevin, to jeszcze jakaś regeneracja większa. Rozmiar, zwiększenie złota, no niech będzie już to. Liczba pocisków. No, bez Aegisa właśnie próbuję. I muszę uważać na siebie. Zwiększenie złota dla tej postaci idealnie. Ale mnie musiał uderzyć. Bossa chyba nie zwiększam na razie. Chociaż. Za 310 sekund się pojawi chyba boss. Ten pierwszy będzie łatwy, a do drugiego postaram się przygotować. Ale widzicie, że nie mam obrażeń nawet. Słabiutko mi idzie rozwój początkowy.
A czy z tego egzekucjonera można też na natychmiastowe pokonanie wroga na bossie zrobić? Obrażenia. Odśwież. Expa. Obrażenia, wysokość skoku, szybkość ruchu to nie. Obrażenia dla elit. O, czyżby tu był Kevin? Dodasz nagrody za punkty kanału? Nie wiem, na Twitchu nie wiem, jak to się robi. Później obczaję. Apteczka czy ten trudność? Trudność chyba biorę. Wiem, że życia nie mam. Ale pod Kevina tak sobie myślałem. Niech będzie ser. Oj, za daleko. Obszarowych może nie mam. Zdążyłem. Max HP, obrażenia krytyczne, exp. Obrażenia krytyczne. Ile mam kasy? 200. O kurde, rój. Ruch, odrzut to nie chcę nic z tego. Kurczę, ale nie daje mi tych książek, co bym potrzebował. Ha, ha, ha. Słaby początek, no. Brak szczęścia do buildu, jaki planowałem. Może gra nie wie, co planuję, ale widzi, co odrzucam. Dobrze, że wysoko skacze ta postać, chociaż chyba brałem wysokość skoku dodatkową. O, prawie zginąłem. Nie wiem, gdzie jest boss nadal, gdzieś tam powinien być. Oho. Ale mam życia. No nie, wylądowałem na jakimś... <laughs> Jak inaczej do tego podejść? Liczyć na większe szczęście? Spróbujmy jeszcze raz, tak samo. Nie, czekajcie. Jak tu nie ma nic ciekawego wokół mnie, to jeszcze raz zresetuję. No dobra, są ciekawe rzeczy. Bo chyba ten pancerz trzeba wyłączyć. Dobra, jak już demoniczną krew dało, to sobie polecę. Może da. Eliksir babci by wybuchał. To już obszarowy skill to się przyda. Ile kosztuje? 65. Ja nie widzę strzałek tego. Kradzież życia, exp, dodatkowe skoki. Też kradzież życia, nie wiem, czy nie byłaby lepsza. Rewolwer. O nie, dobra, przydatne bardzo. Przydatne skoki są.
Zaraz jeszcze będę musiał wrócić po ten sok babci. Uniki? Nie chcę. Nie sięgnę tego? Kurde, wyszedłem. Mogłem już kliknąć. Kradzież... Oho, dodatkowe skoki, odrzut. Kradzież życia wezmę tym razem. Mogłem na odwrót. Tam kradzież życia, bo więcej dawało. Szybkość ataku. No niech będzie to. Rozmiar srebro obrażenia. A dużo skrzynek w tym rogu jest. Za wolno ekspię. To chyba o to chodzi. Bo mam dopiero drugi level. Już półtorej minuty minęło. Dobra, gdzie był ten ziomek? Widzę go. Tam coś pominąłem jeszcze. Expa. A portal jest przede mną. Okej, dobra. Mamy to nakryty. Sok. Odkryję sobie, żebym później nie zapomniał, gdzie jest. O, jest jeszcze jeden ziomek, zaraz tam pójdę. Zdążę, zdążę, zdążę. Stój, kolego, proszę, stój. Dziękuję. I szczęście. Gdzie to było szczęście? Gdzie jest to, co pominąłem? Tutaj. Jeszcze jeden ziomek? Fajnie. Czerwona karta, zielona by się... O, zarób kasy poruszając się. Ile tego rośnie? 85? Ja to nie wiem, nie umiem oddzielić tego, co zarabiam, od tego, co z zabójstw jest. Klucz, regeneracja, exp. A wezmę klucz. Też ich trochę pozbieram, to może skrzynki będą darmowe. Ej, no nie mogę skoczyć z kamienia. Kamień się nie liczy jako... Nie resetuje skoków? Tu coś jest. A, jeszcze jest ten kamienny posąg. Trudność najpierw. Ale dużo tych ziomków dało teraz. Czwarty tu jest na dole. I tutaj jeszcze są dwa kamienne te. Expa. Uff, sztylet Joe, pięknie. Będzie mi stakowało już obrażenia.
Prędkość pocisków, o, szansa na krytyk. Trochę obrażeń więcej by się przydało. Wysokość skoku, ciernie, odrzut. No, wysokość skoku chyba. Chociaż, no, wszystkie beznadziejne były. Szkoda. O nie, żebym nie zginął. Nie mam regeneracji nawet. Kurde, no i po mnie, nie mogę skoczyć. Od kamienia się nie resetują skoki. Lalka. Lalka powinna być jakimś legendarnym itemem, albo chociaż epickim. Ona jest mega potężna. Znaczy, zaraża wszystkich wokół mnie. Zaraz będzie rój. Krytyczne. Rozmiar 6. Może da jeszcze coś dobrego. Kradzież życia, tarcza, prędkość, kradzież życia. Niech się leczy powolutku. Aha, znaczy od samego upadku 8 dostałem. A tylko jeden dodatkowy skok mam. Dodatkowe skoki, obrażenia dla elit, obrażenia krytyczne. Obrażenia krytyczne. O nie, ile mam życia. Zeskoczył na mnie. Dobra, żyję, żyję. Dobra, uciekam. Kurde, będzie ciężko. Serduszko wyskoczyło, ale no zobaczcie, upadam i tracę życie. A to jest tylko jeden dodatkowy skok. Teraz to... No nie. Za mało broni mam, za mało levela mam, 6. level tylko, za wolno expię. Niestety nie udało mi się zebrać serduszka. Dam radę przejąć? Zniszcz tego wybuchającego. Szybko wybuszkę niszcz. Max HP, zwiększenie srebra, zwiększenie złota. Więcej kradzieży potrzebuję. Więcej leveli potrzebuję. Co jest grane, że ja levela wbić nie mogę nawet. Dobra, potrzebuję już itemy. Ale doskoczyły. Odbicia, no niech będzie. HP. Tragiczny początek chyba mam. Zeskoczył mi jeszcze na głowę. Mogłem wyrzucić to. Tarcza max, nic z tego nie chcę. Expa, ale kości bym potrzebował. No ale epickie.
Kevin i złoto potrzebuje i kradzież życia jakąś albo regenerację. Ale idzie armia. Nie, zwiększenie złota? Pod co ja miałem iść? Nie, pod pociski nie miałem chyba z tego. Regeneracja, szczęście. No speed jest. Skrzynka jest w ogóle po drugiej stronie mapy. A i tu też jest skrzynka. Tylko czy ja tu będę miał jak na niej wylądować? Będę miał. Jest tarcza, której potrzebowałem do buildu. Teraz jeszcze tylko Kevin. No nie zdążyłem, niestety. No dobra, niech będzie. To może zdążę. Wzrost pojawienia elit. Lecę na rekord. Wezmę sobie to, może wpadnę z dwa levele, mam nadzieję. Tam co jest pominięte? Łuk. Prędkość, rozmiar. Nic nie potrzebuję z tego szczęście. Kurde. A nie, trudność. Uff. Dexecutioner. O, to więcej mi dało, niż się spodziewałem leveli. Expa. Kość. Mam full build. Mam full build. No i pięknie. Wiem, że jest dosyć szalony build, ale może coś z tego wyjdzie. Widziałem, mignął tam Kevin przez chwilę. I taką miałem nadzieję. Co tu jest pominięte przeze mnie? A ziomek? Nie widziałem go, czy? Lalka. Skrzynkę. <laughs> Kolejna lalka, fajnie. To mi ułatwi zaraz, jak rój się pojawi. O, atomówkę tam mam w ogóle. Wytrzymam tu te 15 sekund. O, i skrzynka wypadła. I zaraz ich wszystkich tu wybuchnę. Gdzie ta skrzynka? O, widzę. Tylko żebym nie zginął. Żebym nic nie zepsuł. W złą stronę skoczyłem. Dobra, muszę ich teraz odciągnąć od tej bomby. Przecież nie wskoczę tam w ten sposób. Mam mało czasu, jeszcze chyba sporo kapliczek na mapie do odkrycia. 5 widziałem, jak tak szybko mignęło. Nie, nie wejdę tam. Obrażenia krytyczne, szansa na kryta. Szczęście.
Zaraz jeszcze boss da. Ale to ta lalka robi robotę, wiecie? Najwięcej chyba bije ta lalka. Trzy lalki właściwie. No, boss zginął, szczęście. Odciągnąłem ich od tego? Nie odciągnąłem. W tą stronę to tam są dwie kapliczki, ale daleko. Dobra, lecimy po bombę. Gdzie ona była? To jest. Egzekucjoner, liczba pocisków, X. Kurczę, kowadło by mi się przydało, zanim będę te bronie tak ulepszał. X. Dzięki. Trudność. Ile mam trudności? 33%, powinienem do 70 dobić. Dużo leveli akurat. Więc fajnie. Oho, ledwo jednego bossa pokonałem, a tu już kolejny. Ale idzie już dobrze. Idzie nieźle. Szal, okej. Regeneracja. A wezmę sobie tą tarczę, to i tak. No i teraz muszę lecieć. I nie mam Kevina. O, jeszcze zabił go z daleka. Szczęście. Szczęście. W dół opłaca się? Nie opłaca się iść. Tu jest magnes. Kurczę, i ta skrzynia po drugiej stronie mapy. Za mało, za mało czasu. Nie jest to idealny run. I za mało zarabiam. Na moje. Pójdę do bossa już przy ostatecznym roju. Ciernie. Szybkość ataku. Srebro. A, pociski. Trudność. A, pominąłem jedną trudność. Jeszcze będzie wyzwanie, darmowa skrzynka. O, złoto. To zawsze dobre dla tej postaci. Mało czasu. Jeszcze zaraz obrażenia dostanę od upadku. Co ulepszać? Lalki. Klucze. Lalki czy klucze? Klucz jeden. Szczęścia straciłem 7,5%. Lalkę jedną też sobie dam. O kurde.
I jeszcze jeden klucz. Bo kolejne szczęście straciłem. Nie mam już szczęść. W itemie. A to mogłem odpalić od razu w sumie. Lecę tą prostą i do bossa. Zdążyłem. Obrażenia dla elit. O nie, nie w tą stronę. Lecę bossa jednak odpalę i później jeszcze może zdążę te skrzynki pozbierać dwie. Ale jestem niezadowolony. O kurde, jeszcze mnie trafił mocno. Nie idzie tak szybko, jak się spodziewałem. No, nie idzie wcale tak dobrze, jak się spodziewałem. O nie, zginę. Żyję. To fioletowe mnie uratuje. <gasps> O kurde, jak on mnie tak szybko dopadł? O nie. No nie poszło. Dobra, w następnym odcinku jeszcze spróbuję. Dziękuję za ten. Zapraszam do następnego, który wyjechał na środku ekranu. Zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję i widzimy się. Na razie, cześć, pa!